Hej, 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 dawno mnie tu nie było. Wiecie co? Zakupiłem w zeszłym tygodniu piłę na promocji GO/ON. Niby 2,5 konia. I zapłaciłem za to 249 zł. 2 lata gwarancji. Jak rozmawiałem z przedstawicielem w sklepie, powiedział, że jak nie spadnie, to gwarancja obejmuje wszystko. Więc myślę, że całkiem porządny sprzęt jak za te pieniądze i na jakąś tam gałęziową robotę, choć podejrzewam, że nie jeden i potnie nim wielkie dęby. Więc myślę, że całkiem, całkiem daje radę. Odpaliła bardzo ładnie, chodzi. Myślę, że nagram wam filmik, jak będzie pracowała. Ale dość fajna, trochę ciężka, no bo, ale można nią popracować, więc człowiek da na pewno radę. Pozdrawiam was, lajkujcie, dajcie łapki, hej hej.